Wypijemy 200... No, wypijemy.
A resztę z kolą. <laughs> Patrzcie, jak my sobie nie ufamy, jak będzie do dupy, to będziemy walić z kolą po prostu jak Cuba Libre i tak to się skończy, te nasze eksperymenty.
Nie, to może weźmy 1/3.
Mnie nie pytaj, ja nawet nie wiem, że to jest 1/3.
Witajcie drodzy widzowie, z tej strony my, wasze ulubione czarownice. Zgromadziłyśmy się tutaj dzisiaj i urządziłyśmy ten oto sabat z dwóch okazji. Po pierwsze Halloween, czyli ulubione święto czarownic, a po drugie,
Po drugie, nasze urodziny.
tak, rocznica naszego kanału.
Pierwsze. Tak. Zastanawiałyśmy się właśnie, czy to łączyć, czy nie, ale skoro tak piękne święto łączy się z naszym zacnym pierwszym roczkiem, no to jest fuzja tak zwana.
Tak. I świętujemy podwójnie.
Nastąpiła. Podwójnie. I słuchajcie, stwierdziłyśmy, że zrobimy poncz dyniowy, bo bardzo często się zastanawiają ludzie, cóż takiego fajnego wymyślić na Halloween, czym zaskoczyć znajomych, a to są paluchy ciasteczka, a to są jakieś galaretki w kształcie pająków, a my oczywiście wychodzimy z alternatywną opcją dla ponczu, z procentami.
Tak. Ja muszę się przyznać, że przyszłam trochę na gotowe. <laughs> Przyszłam do Olgi, to już cały tutaj setup był zorganizowany. Olga mi wysłała zdjęcia, jak postępują tutaj <laughs> dekoracje.
Dekoracje.
I mówię, co to jest takiego czarnego? Nie wiem, czy zauważyliście, ale ten oto stół jest ozdobiony właśnie włosami Sariusa z klipu Zmora.
No.
Także, no tak.
Chociaż tak naprawdę to były kiedyś włosy, które ja miałam na swojej głowie, jako takie, wiecie, doczepy na techno. I one takie skotłowane tutaj leżały u mnie w kuchni, bo ja w ogóle mam tendencję do niewyrzucania pierdół. I za każdym razem, jak siedziałyśmy z Margo, to tak, Mariusz, nie chowaj się tam w tych pudełkach.
No, pozdrawiamy Mariusz.
No więc tak, pozdrawiam Mariusza, więc on teraz właśnie jest u nas na stole, żeby było tak bardziej creepy.
Słuchajcie, statystyki może jakieś szybkie kanału? Ile mamy subów? 229?
9. Chociaż 230 by się przydało.
No.
No w ogóle byliśmy pewni, że będzie z 500 co najmniej po roku, no ale no idzie jak idzie.
No, okazuje się, że nikt nas nie lubi.
Słuchaj, my musimy to zdmuchnąć, bo mi życzenie.
A co to jest w ogóle? Co to jest jakaś... Co to jest?
Słuchajcie, nie wiem, albo pączek, albo jakaś bułka.
To jest jakiś pączek czy coś tam?
Chciałam taką babeczkę.
Ja nie lubię słodkiego.
Ja też tego nie zjem, więc...
Jem trufle słodkie i jem żelki, jak wiecie, ale kwaśne. Jakie biedne persony z nas zdmuchnęły sobie, poklaskały.
<laughs> Nawet chyba same sobie muszą poklaskać.
Przejdźmy do przepisu na poncz.
Kielon. Margo, proszę. Jako że Margo jest polibuda, no to jest bardziej ogarnięta w proporcjach.
No, Buda, boli Buda. W miarkach.
Tak. 750 ml rumu korzennego.
750?
No.
Stara, to a my mamy 500.
<laughs> Dobra, to musimy to jakoś zmienić. 250 spróbujmy.
250, czyli połówka tego.
No to dawaj.
Ja jestem mega ciekawa. Słuchajcie, dobra.
No, wszystko na 3 dzielimy w takim razie.
Tak, dwie łyżeczki syropu klonowego. My akurat mamy miód
Ale przydzieliłaś to na 3 już, żeby było 6, czy jest 2? Bo wszystko na 3 dzielimy.
Nie, jest dwa, czyli policz 2 na 3.
Dwie trzecie łyżeczki, czyli jedną łyżeczkę.
No to proszę.
A gdzie masz jakąś łyżkę?
Nie mam. Jedna szklanka soku pomarańczowego, czyli pół.
Na 3, 1/3 szklanki.
Ona na mnie krzyczy, ja sobie wypraszam.
Stara, w puree z dyni są w mojej Mariusz.
Proszę.
<laughs> Czekaj, eł.
I później jest jedna szklanka soku pomarańczowego, czyli na 3. I później jest jedna szklanka soku cytrynowego na 3. 1/3 łyżeczki świeżo startego imbiru, więc trzeba też odliczyć to. I później będzie 1/3 łyżeczki gałki muszkatołowej, czyli też szczyptę trzeba dać.
A ile tego musu?
Musu jest 1/2 szklanki.
Dam tak o, na oko.
No to dawaj. Weź jeszcze trochę tego dosyp. To też można trochę na oko. Słuchajcie, gałka muszkatołowa jest. Ja tu jeszcze mam przyprawę do piernika, goździki i cynamon, bo stwierdziłam, że wezmę kilka różnych tych przypraw, gdyby na przykład było za mało aromatyczne.
Znowu muszę palcem do...
Nie wiem, czy nie za dużo. Dobra, kto tam ten, ja...
No ale moje palce to dotykają, eł.
No to co? Ja sam się ciebie nie brzydzę.
Ale mój palec się brzydzi tej konsystencji.
No to sobie umyjesz. I woda gazowana.
Ile?
2 i 1/2 szklanki wody gazowanej.
No bo nie cała szklanka.
Tyle? Czy właśnie nie wiem, czy ona ma 250, bo ja w ogóle nie mam, słuchajcie, normalnej szklanki w chacie.
A ja też nie mam.
I merdaj.
Ja nie jestem dobra w nalewaniu. Ty zawsze byłaś nalewaczem.
Dawaj, to ja zrobię. To czekaj. Dobra, słuchajcie, będzie eksperyment totalny. Poczekaj, ja tobie naleję pierwszej, bo nie będę chamem. I co? Ładnie?
No ładnie pachnie.
Ej, no pachnie... Kurczę, nie umiem też tego Ej, Mariusz, stary, <laughs> naprawdę. Ja wiem, że ty chcesz się narąbać tutaj dzisiaj, ale... Hamuj się.
Atencjusz.
Więc wznieśmy toast. Teraz to będzie jakaś aromatyczna wycieczka przez nieznane nam smaki. Za...
Jak to ładnie zawsze możesz powiedzieć. Ja po prostu dzielę na 3. <laughs>
Ale słuchajcie, jakbyś nie Ale ja bym nie umiała nawet zrobić pół tego, bo nawet nie wiedziała, co podzielić.
A Olga po prostu jakieś metafory, jakieś... A ja?
Ciach.
Cia.
Mało słodkie.
Czyli dla mnie dobre.
Jezu, dla mnie jest mało słodkie. Wiecie, co bym zrobiła tam?
Więcej miodu?
Tak. Ja bym dała więcej miodu.
Ale jeśli chodzi o woltaż, to dobry.
To woltaż jest moc. Nie?
Mhm.
W ogóle bardzo ładnie pachnie, słuchajcie, naprawdę. Pachnie ślicznie.
Czy ten poncz jest approved by Basic Witches?
Ja myślę, że jest approved.
Ja myślę też, że jest approved, moi drodzy.
Słuchajcie, ten odcinek jest trochę beztreściowy, podobnie tak jak ten na Wake Parku.
Ale ci się podobał tamten.
Ale się podobał tamten i spoko. Miałyśmy podsumować, co u nas w przeciągu tego ostatniego roku się stało. Słuchajcie, ja przede wszystkim nie mogę uwierzyć, że to jest rok od tego halloweenowego odcinka, pierwszego naszego, bo mi się wydaje, jakby to było wczoraj.
No.
Ja nie wiem, no ten czas po prostu tak zapieprza, to niby taki jest trywializm, ale powiem wam, no masakra. Ile tych sabatów nagrałyśmy? Pamiętasz?
Wiesz co, odcinków jest 29.
No, to będzie 30?
Ten będzie 30.
Ej, to też taki okrągły.
Możecie dać nam w komentarzach znać, jaki cykl chcielibyście, żebyśmy rozwijały, którą serię, chodzi mi o to.
Tak, która wam się najbardziej podoba.
No ja myślę, że jednak nasze pieprzenie na kanapie, nie?
Też mi się tak wydaje.
<laughs> Jak to źle zabrzmiało.
Ja jeszcze tak, Margo się tak no nie do końca odnajduje, bo nie przepada, tak jakby ma, jest tak jak powiedziała, że ma bardzo, jak ty to mówiłaś? Że masz wyczulony czujnik chujozy.
Mhm.
Ja mam wyczulony trochę mniej, bo ja czasami lubię suchary i mnie, kurde, po prostu żenujące żarty śmieszą. Więc miałam taki pomysł na taki cykl kabaretowy, ale no w ten klimat chciałabym też trochę pójść, bo ja to po prostu lubię i ja się w tym dobrze czuję.
Aha, w ten...
Ja lubię po prostu robić biedę. I trochę mi tej biedy brakuje ostatnio, więc coś przemyślę.
Słuchajcie, mnie na przykład, ja już to mówiłam, że mnie żenuje wszystko i mnie żenują rzeczy, które są normalne dla innych ludzi. I ostatnio zgadałyśmy się.
A bo słuchaj, może to teraz opowiemy.
No, nikt mnie nigdy w tej kwestii nie zrozumiał, aż do momentu, kiedy zgadałyśmy się z Olgą na ten temat. Na przykład, słuchajcie, nie wiem, na przykład spotykasz się z jakimś chłopakiem <laughs> i wykonujesz z nim proste czynności, typu na przykład codzienne, typu na przykład, nie wiem, sprzątasz, idziesz do sklepu,
Takie codzienne. O Jezu, jaj mi się już coś robi.
<laughs> gotujesz czy coś tam i po prostu cringe roku, nie? Ja...
Czy ktoś tak ma? Jeszcze?
Jezu...
Powiedz o tym grillu.
Zakupy na grill. No, nie wiem, jak to. Słuchajcie, byłam na przykład na zakupach, na grillu.
No powiedz. Przed grillem.
Przed grillem. Jeśli to oglądasz, to było cudownie w ogóle i jakby nic złego się nie wydarzyło, ale po prostu sam fakt robienia tych zakupów, wkładania do tego koszyka <laughs> musztardy z kiełbasą.
I te rozmowy nad koszykiem.
A jaką musztardę lubisz?
Sarepską czy rosyjską?
Jezu, ja się tylko modliłam, żeby wyjść już z tego Carrefoura, stara, po prostu dramat.
No. Dramat. Słuchajcie, ale ja też tak mam i jak na przykład kupowałam te nieszczęsne ziemniaki i koperek do tych ziemniaków właśnie z tym gościem, to ja nie wiedziałam, w którą stronę mam uciekać. Czy z krzykiem na zaplecze, czy schować się pod tymi skrzynkami z tymi ziemniorami. Po prostu dla mnie to było takie dziwne. <laughs> Dramat. I później, fajne takie proste obiady, też lubię jajko sadzone, a ty lubisz?
Ja wiem, stara, wiesz czemu to też z tego, czego to wynika? Że ci goście
Albo trochę z wyidealizowanej takiej wizji, nie?
tak wyglądają, wiecie, na przykład tacy kurcze, tacy, nie wiem, na przykład wydzierani czy coś, w ogóle oni są tacy męscy i nagle taki koleś idzie ci kupuje kefir albo coś w tym stylu i siedzi w tej patelni i na przykład jak zakłada kapcie. Nie wiem, słuchajcie, co ja mam, ja się wstydzę w kapciach chodzić przy ludziach.
Ojej. Ja też.
Ja na przykład jak takie założę takie zabawne, na przykład jakieś tam jednorożce tam leżą, to jeszcze pobyt, ale na przykład takie góralskie, stara. I na przykład wiesz o tym, że cała rodzina twoja chodzi w takich kapciach i na przykład zapraszasz chłopaka do domu i albo na przykład on dzwoni do drzwi i zapominasz ściągnąć tych kapci i on ci zostaje w takich kapciach, to po prostu ja mam ochotę spłonąć.
No.
I są te kapcie, te kierpce czy cokolwiek innego.
Jest ta kiełbasa, nie?
No jest ta kiełbasa i ta musztarda i to przestajesz tylko widzieć tego gościa, którego tam gdzieś spotykasz na jakiejś imprezie i on w ogóle...
Pomimo tego, że jestem wielką fanką normalności, najbardziej podobają mi się wady paradoksalnie, jakby takie jakieś, nie wiem, niedociągnięcia i tak dalej, coś, co nie jest idealne.
No tak. Tak. No, to jest bardzo fajne. Plus, wiesz co, no ja też na przykład lubię spędzać czas w domu, jakiś tam Netflix and chill czy coś, to jest spoko.
Mhm.
I gotowanie razem i w ogóle tylko to pierwsze przełamanie lodów chyba jest tragiczne.
Jest dramatyczne.
I na przykład w ogóle dla mnie to, i to obojętnie jak długo z kimś jestem czy coś, w ogóle użycie dezodorantu przy kimś albo ogolenie pachy, po prostu graniczy, ja nie wiem z czym.
Ojej, nie!
Albo co ja jeszcze miałam? A, i na przykład nienawidzę tego żenującego momentu, jak na przykład jadę tramwajem, a gość stoi na przystanku. <laughs> Nie wiem dlaczego, ale to jest takie głupie. Albo on jedzie autobusem, a ja stoję. I po prostu widzimy się już przez tą szybę, on się trzyma tej rury.
Tak.
<laughs> I po prostu patrzy na mnie, ja na niego. Jezu, jakie to jest głupie i nie rozumiem tego. I po prostu wychodzę zawsze, jak tak wyczłapuję z tego tramwaju, jak kaczkę się modlę, żeby się nie przewrócić, bo to jest dla mnie jakieś takie dziwne.
Żenujące.
No. No i naprawdę, my z Margo zgadałyśmy się na tej płaszczyźnie, że dla nas to takie właśnie codzienne...
Tak, bo ja się podzieliłam czymś takim i wszyscy mówią, o co ci chodzi?
Co?
No przecież no, to jest normalne. Ja mówię, nie. Dobra, słuchajcie, chyba będziemy kończyć tę farsę.
No, będziemy kończyć. Kolejną naszą.
Tak, ja się bardzo dobrze bawiłam na tym sabacie.
Właśnie chciałam też to rzec, bo bardzo było zabawnie.
Powiem wam, ten poncz mnie tak kopnął, że...
My też. <laughs> Słuchajcie, naprawdę, jak chcecie się bawić na Halloween w odpiętych wrotach, to <laughs> zachęcamy serdecznie. Słuchajcie, bądźcie z nami przez kolejny rok, bo nie przestaniemy nagrywać, chociażbyście niektórzy pewnie marzyli o tym, żebyśmy zamknęły gębę raz na zawsze.
A nie, ja myślę, że oni sekretnie oglądają nas przed snem.
Dobra, idźmy już.
Idźmy już, idziemy się przebierać. Ja muszę niestety chyba ściągnąć te rogi.
Pa.
Bye. Dobra, idź zobacz, czy się nagrało, chociaż to pożegnanie.
Tak, dobrze, ruszasz się.
Dobra.
Ale słuchaj, bateria w tym momencie prawie padła już.
A, no to spoko.
Więc ekstra.
Ekstra!
Ekstra. Jezu, rąbnął mnie ten poncz.
Mnie też, stara.
Czekaj, bo Mariuszowi się tu spadło.
<laughs> Mariusz jest wasted, nie?
<laughs> Wasted again. Ale sama powiedziałeś, że Lichota nie jest Lichotą, tylko Lichota jest pipą, a Dorociński nie jest pipą, a jest Dorocińskim takim despero.
No, masakra.
Ja tu mogłam się tam kryształ wpierdzielić.
Jaki kryształ?
Jakiś górski.
Aha.
Fuck.
Fuck.
No bo Mariusz się znowu wpieprzył teraz w sushi.
Jak zobaczyłam Lichotę w normalnym wydaniu, będący Lichotą, a nie jakimś tam gościem, to mówię, Jezu, ale pipa strasznie, gada, że w kroksach chodzi.
No. No.
Ja mówię, Jezus, co się dzieje? Powiem wam, że
Co?
dwie chochle ponczu i ostro, nie?
I już ekstra, nie?
<laughs> No.
Zasługam kilogram w końcu. Słuchajcie.
Jak jest taki ten na TLC, nie? Na przykład historię wielkiej wagi, dalsze losy.
Właśnie, ja w ogóle apelowałam do Margo, bo Margo ostatnio oglądała Long Island, znowu to powiedziała.
Jak ja w ogóle wyglądam tam?
Bardzo ładnie.
Także powie, że ładna jestem?
Tak. A co on ma powiedzieć innego?
No nic.
No.
Zupę ostatnio ugotowała grzybową.
No.
Na grzybach była.
Ta, ale ja się źle czułam coś po tej zupie. Ja sobie wkręciłam, że się zatrułam czymś i dlatego się źle czułam, bo ja już sobie w głowie wymyśliłam, że zjadłam halucyna jakiegoś i już mi wow, a w ogóle...
Jeszcze wiesz, halucyn to byłby najmniejszy problem, nie?
Znaczy, no albo jakiegoś sromotnika czy coś.
Ja bym się nadała...
Ty by się nadała do jackasów z tymi debilami, żeby jeździć z nimi i się śmieszkować z nich.
No.
No, to byś miał
Ale oni są wszyscy stara teraz jakimiś albo ćpunami, albo po rehabie.
No wiem.
No. No.
Trochę się boję
A co?
brać ten mus, bo... O Jezu, wzięłam tą kluchę!
<laughs> Będziesz tak przez zęby, stara.
Ew. A ty byś mogła być prowadzącą.
Czego?
Fiszka ta. Fiszka to się nazywa? Catfish? <laughs> Catfish! My się nigdy nie czepiamy główien. Apeluję do was, ludzie, nie czepiajcie się główien, bo to jest tak uprzykrzające życie. Ważne są rzeczy takie naprawdę poważne, a nie jakieś tam czy...
I to dokładnie, bardzo poważne, istotne rzeczy, a nie jakieś gówno, że ktoś coś tam zrobił.
No, a nie, że ktoś napił się z kartonu soku, a nie zakręcił.
Albo żeby na przykład musi iść do taksówki, bo taksówka przyjechała, nie?
A ktoś na przykład go pospiesza.
No.
No straszny problem, no. Jak zwykle personalne wycieczki.
Musimy skończyć.
Z tym? Nie, nie skończymy z tym. <laughs>